Ślub to wyjątkowe wydarzenie dla przyszłej pary młodej oraz ich najbliższych. Przygotowania do ślubu wymagają dość dobrej organizacji pracy oraz sporego zaangażowania. Bardzo dobrze, kiedy przyszła para młoda wie w ogóle, od czego rozpocząć takie przygotowania, lecz często zdarza się tak, że młodzi ludzie, kiedy podejmują decyzję o własnym ślubie, nie za bardzo wiedzą, jak się w ogóle za to wszystko zabrać, od czego rozpocząć i na co zwrócić szczególną uwagę. Oczywiście taką podstawą to jest wyznaczenie daty ślubu, a także zarezerwowanie terminu w lokalu, w którym byśmy chcieli, aby nasze przyjęcie się odbyło, oraz zarezerwowanie mszy w kościele, a także zarezerwowanie terminu u DJ-a lub zespołu, a także u fotografa. To są takie podstawy, od których powinniśmy zacząć i mieć taką bazę do przejścia do kolejnego etapu naszych przygotowań. No i właśnie w drugim etapie naszych przygotowań jest sporo tematów do załatwienia oraz kilka takich kwestii, na które przyszła para powinna zwrócić uwagę. Podczas pierwszych spotkań z moimi przyszłymi parami, czy to takich zapoznawczych, czy już na podpisanie umowy, zawsze zadaję takie pytanie, na jakim etapie są ich przygotowania. Udzielam im często takich wskazówek i porad, co powinni w tym momencie jeszcze sobie załatwić lub na co powinni zwrócić taką uwagę na przykład podczas przygotowań lub w trakcie swojego ślubu, a także co mogą jeszcze sobie zorganizować na swoim weselu. Bardzo często spotykam się z taką reakcją, że te pary nawet nie wiedziały, że coś takiego można zrobić, czy nawet powinno się zrobić. I są za to wdzięczni, że w taki sposób podchodzę, że zależy mi na tym, aby ich ślub i przyjęcie fajnie wypadło i wszyscy, żeby byli zadowoleni. Dlatego wszystkie moje pary, u których będę fotografował ślub, dostaną ode mnie taki poradnik ślubny, który zawiera 30 stron różnych porad, wskazówek i informacji dotyczących przygotowań. Bardzo bym chciał, aby wszystkie moje pary były bardzo dobrze przygotowane do swojego ślubu i przebrnęły przez ten etap przygotowań łatwo, miło i przyjemnie.
Znajdują się w tym poradniku informacje takie bardzo szczegółowe i ogólne, i takie z punktu widzenia fotografa. Porady takie tylko dla panny młodej, a także tylko dla pana młodego, na co panna młoda powinna zwrócić uwagę chociażby przy swoim makijażu, przy wyborze pomieszczenia, w którym będzie odbywało się przygotowania, lub może zorganizować swoje przygotowania na zewnątrz. Jeśli ślub odbywa się na przykład w lipcu czy w czerwcu, w takiej porze bardzo letniej i ciepłej. A także znajduje się tutaj taka oś czasu, właśnie w jaki sposób te nasze przygotowania tak chronologicznie powinny się odbywać, żeby gdzieś tam się nie pogubić w tym wszystkim, co w danym momencie, w danym tygodniu przed naszym ślubem powinniśmy przygotować. Także wszystkim swoim parom, które zdecydują się na to, abym właśnie ja fotografował u nich ślub, chciałbym podarować właśnie taki poradnik ślubny, który myślę, że zdecydowanie ułatwi przygotowania i zwróci taką uwagę na kilka takich znaczących kwestii, które na pewno przyczynią się do tego, że zdjęcia, które wykonam, będą na pewno dużo lepsze i obydwie strony będą na pewno z tego zadowolone. Także jeżeli poszukujecie jeszcze fotografa na swój ślub, chcielibyście się ze mną spotkać, na takie luźne spotkanie, porozmawiać, zapoznać się z moją ofertą, no to serdecznie zapraszam. A jeśli zdecydujecie, że będziemy razem współpracowali, no to taki poradnik ode mnie dostajecie w prezencie i myślę, że będziecie świetnie przygotowani do własnego ślubu. Także trzymajcie się, hej!